Chciałem wam powiedzieć, jak grać w Genshin Impact. Po pierwsze, kiedy macie jakąś boss, jakiegoś bossa na przykład, to nie od razu walicie się na głęboką wodę, bo nie wiem, z piątym poziomem, nie idziecie tam z piątym poziomem, tylko wiszujecie do wyższego poziomu, do takiego, który pozwoli wam na to, żebyście mieli jakieś szanse. Bo jeżeli wy macie równy poziom, to nie oznacza, że dacie radę wygrać. Bo oznacza to, że czasami może przeważyć silniejszego los, no i wtedy wy przegrywacie. Bo zależy też od wielkości, kto jakie ma moce, jaki ma pasek życia. Pamiętajcie, bossy zawsze mają większy pasek życia od nas. Przecież my to widzimy tutaj. E, ponieważ my to widzimy, e, jak tutaj mogę powiedzieć, dosłownie to widzimy, tak? Że jeżeli macie taki pasek, no to wtedy on będzie miał większe szanse to wygrać, tak? Ale jeżeli my na przykład się uzbroimy tak o dziesięć poziomów, bo jeden to czasami może być po prostu zbyt mało, tak? Ale jeżeli wywiszemy do poziomu wyżej, tak o dziesięć, to wtedy będziemy mieć te szanse. Bo jeżeli my tego nie wwiszujemy, to wtedy nie będziemy mieć tych szans. Nie możemy nie pozwolić sobie przestać levelować. Nie levelowanie postaci prowadzi do przegranej. Tak samo nie możecie mieć, że to macie na sześćdziesiątym poziomie, a dalej macie na dwudziestym. Bo wtedy gra nie ma żadnego sensu. Aby gra miała sens, należy wszystkie postaci dosyć równo wylewelować. Czyli na przykład, nie wiem, nie na jedną postać, nie wiem, setny level stracę życie, a pozostałe to mają tylko pierwszy czy tam dziesiąty poziom. No i przegrywamy od razu, bo nie mamy z nim szans. Tu pamiętać, levelować postaci. No aby każda miała taki sam poziom lub zbliżony poziom. Na przykład jak ma sześćdziesiąty, to może mieć jedna poziom pięćdziesiąty, a reszta niech ma sześćdziesiąty. Wtedy na pewno macie już tą przewagę. Bo jeżeli zdarzy się postać, która ma, nie wiem, trzeci poziom, bo zapomnieliśmy, że ona, że, że, że ją też trzeba wywiszować, no to wtedy mamy przypał, bo od razu podchodzimy, kasuje nas boss od razu. Jednym rzutem. Bo jak mamy trzeci poziom, to dosłownie mamy zaledwie osiemset punktów. Co nie jest wystarczające, żeby grać, tak? Bo żeby grać, to trzeba mieć konkretny poziom.
A żeby mieć konkretny poziom, to trzeba jakoś go dograć sensownie. Bo jeżeli my na przykład wywiszujemy sobie, nie wiem, e, poziom do takiego, którego byśmy chcieli, to tak naprawdę wtedy możemy zacząć dopiero grać. Granie jest bez sensu, kiedy macie pierwszy poziom każdej postaci. Trzeba je modyfikować. Pamiętajcie, dziesięć poziomów wydłuży wam wiele życia. Ja modyfikuję do sześćdziesiątego poziomu. Bo jeżeli macie sześćdziesiąty poziom, to wasze postacie, nie wiem, tam przez tą rangę powinniście mieć postaci po sześćdziesiąt poziomów. A nie na przykład, no pięćdziesiąt też niech będzie, tak? Pamiętajcie, poziom bossa też zwiększa się z waszym poziomem. To nie jest tak, że boss staje na stałym poziomie, on już dalej się nie rozwija. On dalej się rozwija, ale przy was. Przy was. I niektórzy myślą, że jak ten ma pierwszy poziom, to na pewno będzie już do końca życia pierwszy poziom. No nie. On się zwiększy z waszym poziomem. O dziesięć poziomów też się zwiększy, tak jak wy o dziesięć poziomów, no to on też o dziesięć poziomów. Zawsze będzie tak. No i widzicie, bossy się też mogą, one też mają swój pasek życia. Nie wiem, przeciętny poziom na sześćdziesiątym poziomie ma dziesięć tysięcy punktów życia. A boss to ma tych punktów życia dwadzieścia parę tysięcy na sześćdziesiątym poziomie. To wyobraź sobie, jak on dużo ma życia. Ale życie życiem. Pasek trzeba rozwijać. Bo jak przestajemy, życie musi wam starczyć. Przy pewnych bossach nie wiecie, że osiemset życia to wam wystarczy. Bo osiemset może czasami wam nie wystarczyć. Z tego powodu, że, że na przykład macie zbyt mało punktów życia. Boss tak zadaje, no widziałem, ile tam on mi zadał. Ale widać, że już trochę łatwiej się gra w porównaniu jak miałem poziom pięćdziesiąty. To zwiększyłem te dziesięć poziomów do poziomu sześćdziesiątego. No już gra się nieco prościej.
Żeby móc awansować na poziom siedemdziesiąt, to, to wiecie, tak mniej więcej powinniśmy mieć poziom maksymalnie, jeśli mamy dziewięćdziesiątą rangę, to maksymalnie jest poziom sto pięćdziesiąty każdej postaci. Nie ma wyższego poziomu jak sto pięćdziesiąty. Oczywiście my możemy wiszować te postaci. Musimy. No a jak chcecie bossa zabić, który ma sześćdziesiąty poziom, na, będąc na poziomie czwartym, no to... No to powodzenia. Możecie tak spróbować, oczywiście. Jeszcze tak jest to prawie że niemożliwe. Jeszcze pierwszy poziom miecza, jeszcze jednogwiazdkowy niech będzie. Wszystko najsłabsze niech będzie już tam najsłabsze. No przecież można. Oczywiście jakbyście tak zrobili, to da się oczywiście. Tylko to trzeba o wiele dłużej bić i o wiele dłużej wam zejdzie.
Ponieważ ja się kładę spać, a ty głowę umyj, słyszysz? Słyszysz?
Oczywiście wszystko da się w Genshinie. W Genshinie nie ma takich rzeczy, które są niemożliwe. Oczywiście dałoby się tak zrobić, tylko to trzeba byłoby poświęcić za dużo czasu. Jeżeli będąc na czwartym poziomie, to tak mało obrażeń zadaje. Zazwyczaj to dwadzieścia obrażeń góra zadaje. Więc no bardzo mało. A jeżeli macie tu, to już zadaje dwieście obrażeń. Za jednym zamachnięciem. To patrzcie, to byście musieli dziesięć razy tyle grać. Nie no, szczególnie bossa może to by zajęło wam z jakieś dwie godziny. Ale jakby przyszedł taki potwór, a wy macie czwarty po poziom postaci, no to nie macie raczej szans z tym. Bo przecież jak on rzuca te ostre, to dosłownie nie wiem, tam macie z dwa, trzy, dwa, może tysiąc punktów. Więcej nie ma. A jak stracicie tysiąc punktów, no to tysiąc punktów jest bardzo łatwo stracić. Jedno, jedno uderzenie. Jedno uderzenie zadaje osiemset. Przypominam. Takiego bossa. Ale dobrze, dziękuję. No myślę, że zagracie. Genshin Impact nie jest jakiś trudny. Bo Dark Souls to jest trudny. Dark Soulsa nie radzę każdemu grać, bo Dark Souls jest cięższy. Dark Souls jest faktycznie trudniejszą grą.
Ja w Dark Soulsa nigdy nie grałem, więc no nie, nie, nie powiem, czy dałbym radę, czy nie. Na razie na Dark Soulsa się nie pisze, bo to trzeba naprawdę ostre nerwy. Będzie.